Siemano!
Siemano!
Nie powiedziała. O nie, zwraca, zwraca na siebie uwagę jak
Zwrac.
Ale, ale wam zrobiłam pranka, co?
Ty szalona!
Prank, bro!
No, słuchajcie, dzisiaj będziemy y, grać taki, bo jak zwykle to jest mój kanał, więc ja prowadzę.
Dobra, czekaj, ja też...
A ja robię mukbanga.
Ja... Ona będzie coś jadła, ja też będę coś jadła.
E, dobrze, więc witajcie na kanale Barti Turson. Dzisiaj będziemy robić e, Best Friend Challenge. Chodzi w nim o to, że jedna osoba mówi e, moją ulubioną rzeczą jest i zapisuje, i one też zapisują, i potem zobaczymy, czy będzie to samo, to wtedy ta osoba wygrywa.
On, on zwariował, zaczynamy! No dobra.
Nie! Nie!
To skoro ja jestem najładniejsza w tym towarzystwie, to ja zaczynam.
Nie będzie tak! Ja chcę mieć prawo głosu w końcu!
A ta, ty jesteś tylko tłem na tym kanale.
Ej, mam niepomalowane usta.
Faktycznie.
Nie masz ust!
Nie mam ust.
Nie masz ust! No i dobrze! No i dobrze.
Dobra. W tym filmie nie będę miała ust.
No dobra, to kto zaczyna? Aniela, zaczynaj.
No dobra. Jak długo znam się z Bartim?
Jezu.
Ciekawe, Aniela, czy ty wiesz?
Barti. dwieście dziesięć y, dni i czterdzieści osiem godzin i trzydzieści trzy minuty.
On zna! On zna bardzo. Czekaj. Jak długo znam się z Adą? Dobra, ja mu... No, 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 no.
O.
No ile?
No, mówcie.
Osiem lat.
Osiem lat.
Pokaż! Pokaż! Nie!
Osiem lat! Chciałam napisać.
No.
To by było na tyle.
No osiem, bo od dwa tysiące dziewiątego.
Niemożliwe dwa tysiące dziewiątego.
Tak.
Cia, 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 cia.
Czekaj.
Nie, Barti wcześniej.
Nie no, dwa tysiące dziewiątym ja skończyłem liceum i tu przyjechałem. Nie mogłem być wcześniej.
Ja dwa tysiące siódmym miałam maturę.
No a ja miałem w dwa tysiące dziewiątym po maturze tu przyjechałem.
No ale zaraz, osiem lat temu ja miałam dziewiętnaście lat.
Może, możliwe.
No. No, nie mogłem być Aniela wcześniej.
Nie, pierwsza, pierwsza akcja była, jak miałam dziewiętnaście lat.
Ale nie mogłem być wcześniej niż skończyłem liceum tutaj.
Ale liceum się kończy, jak się ma osiemnaście.
Nie, dziewiętnaście.
Ale ty miałaś inaczej, bo ty jesteś, byłaś wcześniej czy później do szkoły, coś tam.
Ma się dziewiętnaście lat, jak się kończy liceum?
Tak.
dziewiętnaście, no.
Taki staruch?
No.
Ale staruch, osiem, a osiemnaście młodziak.
Mhm.
Taki staruch jeszcze mieszka na garnuszku rodziców? Dziewiętnastoletni wielgach. Uuu. Kurde! To liceum powinno się kończyć, jak ma się piętnaście lat i do roboty zasuwać.
Dobra. Dobra, to teraz ja.
Mm. Hmm. Moja ulubiona...
A też będziesz odpowiadał na swoje pytanie?
No tak, żeby się zgadzało, patrzę, czy się zgadzało, czy nie szukałem.
A, no dobra, no.
Moja ulubiona zagraniczna youtuberka. No, co macie?
E, ta. Ta Lipstick Monster. <laughs>
Zagraniczna.
A zagraniczna.
Czekaj, to będzie ta.
Pomyliło mi się, myślałam, że Polska.
Jest ta... Yy, Liza Monelli albo ta druga Liza Riza.
Liza?
Riza, Loza, Liza, Losa, La, Lesa.
Liza Koszy? Hello. Czekaj, jak on mówi? Hello. Znaczy no.
Coming at you.
<laughs> Kocham.
Nie ta, ta druga, ta co gadała about sex.
Ja nie wiem, która to jest twoja ulubiona
Miranda.
Miranda?
Co?
Oczywiście, że tak.
Fajnie, że wiemy o tym.
Po prostu ty lubisz to samo co aniela. Dobra, to jak będzie jakieś pytanie o Bartiego, to ja będę mówiła to co aniela.
Nie, ja bardziej wolę Lizę niż Mirandę. Chociaż Miranda też.
Ja. Ja Mirandę bardziej doceniam za jej kunszt. I za to, gdzie teraz...
Ale...
Znaczy Liza też bardzo uwielbiam i polecam.
Ale to jest głupie. Ta, ta Miranda nie powinna się przyznawać, że jest normalna. Bo już, bo już mi tak czy inaczej to ogląda.
No ale on...
Ja najbardziej lubię tą. Vanessa Paradis.
A ja najbardziej lubię S M.
Co to jest?
S M, nie znasz takiej polskiej youtuberka. Ona też jest taka...
Ale jest za granicą znana.
Jest też za granicą znaną.
No.
Nie znam.
No ona czasami mi robi paznokcie jak ty.
Nie znam jej. A!
Ta jebnięta!
Kurde.
No, dobra, teraz Ada.
Dobra.
<laughs>
Dobra, teraz ja. Ciekawe, czy będziecie wiedzieć o mnie!
No dajesz.
Co najbardziej lubię jeść ze swojego ciała?
O kurwa! O kurwa!
Zrzygam się, Ada, na ciebie kiedy.
Bo jest, jest kilka takich rzeczy.
No. Jezu, ta już zadławiła.
To są wszystko żarty! To są wszystko żarty!
Skórki, no ja też powiedziałem skórki.
Skórki od paznokci.
Nie, gówno swoje.
Nie, ale Ada, co tak naprawdę? Ale to gówno nie jest częścią tego ciała, tylko wydalasz je. I tak Ada zrobi pryk, pryk, a potem bierze sobie widelec.
Ale to jest ekosystem!
Ej, tak!
Pada znowu i ja znowu jem. I znowu, i znowu.
No!
Ile, ile to to ma lat? Ile to to ma lat? Zamknij się!
Pewnie czterdzieści pięć już niedługo. Odbija na starość.
Nie, Ada, ale to są skórki?
No, jestem ka- kanibalem.
I tak odrywa je tak.
Ale skórki całego świata, całego cała.
Zamknijcie się!
Czasami też robię tak i zrywam sobie tą skórkę.
Zamknij! Zamknijcie się! Jesteście dziwni.
Dobra, teraz Anielka.
Dobra.
Właśnie straciłam swoich fanów.
Mm.
Później spotkam jakiś fan i będzie. A taki, pojebana Ada!
Mm.
Mm. Mam pustkę w głowie. Barti, to może ty.
Dobra, to ja. Moja ulubiona marka samochodu.
Jest! Jaki Aniela lubi samochód?
Nie, to chyba nie mamy tego samego. Nie mogę pisać tym długopisem.
Dobra, ja mówię Mercedes.
Dobra, nieważne.
Ja też mówię Mercedes.
Tak.
Ewentualnie Bentley.
Ewentualnie. Ewentualnie odrzutowiec.
Albo E, albo S, S sześć, X sześć.
S sześć. O, ta już jest nauczona.
<laughs>
No dobra, no to teraz ja. Yy... O nie.
To teraz ja. Jaki jest mój ulubiony ym, smak soku?
Ciała. <laughs>
Soku? Działa.
So, soku. Jest ulubiony.
Kwaśny.
Wiem.
Soku?
<laughs> Jaki jest mój ulubiony sok?
Kurczę, nigdy się nie zastanowiłem, jaki lubisz sok.
Ty nie pijesz soku.
Właśnie, to po pierwsze.
No ale jeżeli już muszę na przykład popić wódę.
No to jakiś... Pomarańczowy nie, jabłkowy nie. Multiwitamina nie. Brzoskwiniowy nie, ananasowy nie. Czarna porzeczka nie. Nie ma!
Już powiedziałaś jedno.
To?
O nie.
Multiwitamina.
Nie.
Czarna porzeczka.
Tak.
Przecież tym się zawsze popijało tutaj wódka i to było takie obleśne.
Tutaj to się popijało mlekiem. Albo wodą, albo drugą wódką.
Kurw, mlekiem.
To nie ja, to nie ja. To nie ja.
Mlekiem.
To zależy, czy już latałeś po ścianach, czy jeszcze nie.
Co za żulnia.
To nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie ja.
E, dobra, Anielka, masz już jakiś pomysł na siebie?
Tak. E, mój ulubiony kolor.
Różowy.
Różowy.
E,
Nie, to ten ulubiony kolor to jest tej drugiej.
nie wiem, nie pamiętam.
Ale wiem, jaki jest tygrysa ulubiony kolor.
Ja też wiem.
Fioletowy.
Fioletowy.
Mm, już chyba nie.
Granatowy.
O, a może chabrowy?
Szary.
Mm, już chyba nie.
W ogóle... A, nieważne, podobno.
Nie wiem, nieważne.
Jezu, jaka ona jest dzisiaj dziwna. Chyba ją, chyba jej dam.
No.
Chyba ją, chyba jej, chyba, chyba sprawię jej manto po tym nagrywaniu.
A co ty jesteś tygrysem?
Dobra.
Manto!
Dobra. O, tego możecie nie wiedzieć, bo mi się to ostatnio zmieniło.
Ananaski, ananaski. Patrzcie, jak ładnie kolorystycznie pasują do tego filmu. Ananaski. E, e, e.
Jest mój wymarzony kraj, do którego chciałbym pojechać w tym momencie. Może być to miasto bardziej niż kraj.
E.
Jakieś takie wyszukane chyba sobie kolejne.
Nie, nie, czekaj.
Bo kiedyś była Japonia i Tokio, ale mi się to już zmieniło.
Korea.
Nie wiem. An- Aniela?
Nie wiem, a powiedz, to powiem, czy to to. <laughs>
No, Ada zgadła, Korea Południowa, Seul. To jest mój target.
No, spotkać.
Chciałem tam pojechać. Bo jakoś Japonia już przez to, że dużo o niej oglądam rzeczy, jakoś by mnie chyba nie zdziwiła.
No jest taka nudna i taka, takie gówno.
Takie gówno.
No, tak byś tam przyjechał i tak.
Chociaż znając Bartiego, pewnie by tak zrobił.
Pewnie by tak było, bo...
Przyjedź do Korei i tak.
Mm, no, budynki, drzewa, fajnie.
W sumie nic mnie tu nie zaskoczyło, dobra, wracam do domu.
Ej, naprawdę mi się coś ostatnio stało, nic mnie nie potrafi zaskoczyć. Kupił sobie iPhone'a najnowszego i... No, fajny telefon. Na, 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 na.
Bo i poszedł robić kupę.
Poszedł robić kupę.
Nawet bez tego telefonu.
Ada, ale naprawdę ten telefon w ogóle na mnie nie zrobił wrażenia.
Ale na mnie też nie zrobił.
No bo rzeczy nie robią. Może potrzebujesz ten...
Doznań.
Ale mam z wami takie doznania.
Jakiegoś dobrego seksu. To tyle na dzisiaj! Koniecznie zostawcie kciuki w górę pod tym filmem. dwadzieścia tysięcy kciuków w górę i robimy drugą część Best Friend Tagu. Nie mam ust! Kurde, dziwnie się z tym czuję. Zresztą ucieka na
Dobra.
Ja rezygnuję! To jest za dużo.
A jak ktoś chce zapełnić mi udany seks, zapraszam na priv. Do widzenia.